Słuchajcie, pod ostatnim odcinkiem narzekaliście na jakość dźwięku, więc teraz przesadziliśmy.
<laughs> Proszę bardzo.
Specjalnie dla was.
ASMR.
Sałatka jarzynowa.
Sałatka jarzynowa, bo święta.
Dream come true dla niektórych.
Mhm.
Oh, that's right.
Mam nadzieję, że ten odcinek dostarczy wam takich wrażeń, jakich nawet najlepsza sałatka jarzynowa wam jeszcze nie dostarczyła.
Pierwszy raz sałatka jarzynowa sprawi, że będziecie mieć ciarki na głowie.
I ciarki poniżej głowy.
Nie, nie róbcie tego. Fuj. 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 I'm from Sweden now. Mamy 9 sałatek z supermarketów, takich ogólnodostępnych.
Lisner. Maga. To są nazwy.
To są
Dega w wiaderku. Sałatka domowa.
Czy tu chodzi o ilość sylab, że im mniej, tym bardziej...
Chyba tak. Biedra jest też.
Czekaj, maśniak. To mniej catchy.
Oh. I jest też w ogóle sałatka jarzynowa, która się nazywa sałatka jarzynowa. Nie ma żadnego brandu, nic.
Wow!
To jest sałatka jarzynowa.
No i to jest bardzo dobry marketing, ja to doceniam. Tak powinno to wyglądać. Bez ściemy, co nie? Bez zbędnych ozdób, bez specjalnie mikrofonów, żeby nie, <laughs> bez przesady.
Bez przesady. Bez przesady.
Słuchajcie, mi się wydaje, że Nienasyceni powinni być podcastem i to byłby pierwszy podcast, w którym testuje się jedzenie i nie trzeba nawet oglądać tego jedzenia, bo to by było tak dobre.
Jedzeniowy, tak? A to spróbujmy w ogóle tak zrobić ten odcinek, że będziemy jak najbardziej starali się opisywać słowami, emocjami, głosem.
Będziemy radiowi, tylko że wtedy to jest jedno ryzyko, Karolu. Wiesz, jakie to jest ryzyko? Że ten odcinek mógłby wtedy trwać 40 minut.
40 minut z państwem jest lepsze niż 20 minut z państwem.
Karol jak zwykle tutaj podlizuje się państwu.
I bo wiesz, bo ja jestem
Bo teraz już jest państwo, jak masz słuchawki i to państwo.
To już jest państwo, tak, to już witam państwa.
Nie wy, nie siema, nie ten, tylko państwo.
Nie, nie, nie. No bo to już jest zupełnie inaczej, zupełnie poważniej. Ja proponuję, żeby zacząć od sałatki jarzynowej, tej właśnie bez brandu. Co ty na to? Bo to jest sałatka jarzynowa.
Ja jestem za. Wiesz co, tutaj każdy start byłby dobry, więc zróbmy to. A to na ciebie działa, nie? Bo no.
Jesteś fajna. Będzie słychać to? <laughs> No dobrze. Sałatka numer 1.
Czego oczekujesz od sałatki?
Wspomnień z dzieciństwa. Od sałatki jarzynowej w 100%.
Myślisz, że... Myślisz, że dostaniesz to od supermarketu? Wspomnienia z dzieciństwa? No trochę to jest takie... Wysoko mierzysz.
Tak?
No.
Ale z drugiej strony przecież sałatka jarzynowa to jest tak naprawdę trochę jarzyn zalanych majonezem.
Karol jeszcze nie wie.
Ja jeszcze nie wiem.
Karol jeszcze nie wie. Domowa sałatka, sałatka z supermarketu to jest jakbyś, nie wiem, chciał porównać pomarańcze z nie wiem, kurczę, skąd są pomarańcze.
No.
To jest pomarańcze z kraju, w którym nigdy nie rosną pomarańcze, z pomarańczami z Kalifornii na przykład.
Mhm. Mm.
Taka pomarańcza spod Radomia?
Tak, albo wiesz, polskie wino i gruzińskie, nie? No, to jest polskie cydry, mogę dalej.
<laughs>
I cydry z Francji.
Polski samochód elektryczny i Tesla.
I Tesla. No to jest... O!
O!
Samochody zawsze to dobra metafora dla chłopców.
Zawsze. No dobrze. No nie wygląda najbardziej szałowo ta sałatka, ale słuchajcie.
A czy u ciebie w domu się jadło z groszkiem i z kukurydzą?
No, też.
Okej, też. Ja wielokrotnie robiłam sałatkę jarzynową na święta.
No.
Uwielbiałam ten proces krojenia warzyw w malutką kosteczkę.
Mhm.
I doceniasz potem taką domową, przepyszną sałatkę zrobioną przez ciebie, przez mamę, przez babcię, przez ojców. Bo przykładajcie się też proszę do kuchni, mężczyźni.
No ale słuchaj, tutaj skład jest... Dobra, jeszcze nie wiem, jaki jest skład. Zaraz się dowiem. Marchew 23%, ziemniaki 16,6%, olej rzepakowy, groszek konserwowy, ogórek konserwowy, cukier. Cukier dość wysoko oczywiście. Koper, nie ma żadnego hardkoru.
Wiesz co?
Chyba.
Przez to, że ta sałatka jest numerem 1 i nie mam za bardzo porównania, nie jest zła, ma dobrą, zbitą konsystencję, nie jest taka nietreściwa, powiedziałabym.
Nie jest zła. Nie jest zła. Mhm.
Jest taka ciężka i ma coś w sobie. Ma coś w sobie, masz coś w sobie, możesz zajść daleko, możesz pojechać do miasta, zrobić karierę.
No.
Nie wiem w czym jeszcze, ale nie jesteś zła.
Ona już odjeżdża do miasta.
No to taka czwórkowa uczennica.
Tutaj pan może zobaczyć, jak ta sałatka wygląda, bardzo proszę. A gdybyśmy mieli powiedzieć o tym, jak ona wygląda, no to tak, te warzywa no nie wyglądają na zbyt... No popatrz, w porównaniu.
Są dosyć drobno pokrojone.
I no kolor ich też nie zachwyca.
Bardzo drobno.
Są takie, powiedziałbym, raczej blade.
Raczej blade, tak.
Te warzywka. Chodzi mi o to, że to nie są warzywka pierwszego sortu, no i można się domyślać, że w takiej sałatce jarzynowej to nie są warzywka pierwszego sortu.
Dobrze, to ja wyciągam asa z rękawu numer 1.
Bardzo proszę.
<laughs> Okej. Jest to sałatka z takiego standu.
Właśnie tu jest napisane.
Jak się nazywa taki stand?
Kuchnia...
Tam, gdzie kupuje się rzeczy na wagę i taka wyspa, tak.
Wyspa. Taka wyspa. To jest konkretnie kuchnia Brawaty.
Więc mam nadzieję, że ta sałatka będzie troszkę bliżej naszego domowego marzenia, które chcemy dzisiaj spełnić.
Mhm. Chcemy spełniać wszystkie marzenia.
Marzenia. <laughs> Chcesz, żebyśmy spełnili twoje marzenie? Zadzwoń. 555 nienasyceni 002. Mamy to?
Nie jestem pewien. Nie. Dziwna. Co to jest za smak?
Ej.
Nie jedzmy tego.
Czy ona jest popsuta?
Nie jedzmy tego.
No.
Aha. Dobra, kuchnia Brawaty idzie dalej. Ja tylko szybko, szybko powiem historię tego konkretnego kubeczka, bo jak byliśmy i chcieliśmy kupić, to to już leżało w lodówce i pani powiedziała, że ma więcej, ale my powiedzieliśmy, że nam właśnie tyle wystarczy.
O kurwa. Tyle wystarczy.
Więc to może być jakaś końcówka sałatki sprzed 2 dni, 3 albo 3, która leży sobie i no właśnie.
Karol, dawaj, ja otwieram to jednocześnie.
<laughs> Dobra. A tak, bo to są te same.
Tak, bo to są siostry.
To jest sałatka made by Biedronka.
So sisters. Oh my God, crazy.
Dla Biedronki zrobiona, tak jest. Jedna jest warzywna z jajkiem, a ty masz po prostu jarzynową, więc one powinny być...
Jarzynową z groszkiem? Nie, po prostu jarzynowa.
Jarzynowa. Więc one powinny być bardzo podobne do siebie, o ile nie identyczne, poza tym, że jedna ma jajko.
Mhm. Ja otworzyłam jarzynową i jest zdecydowanie bledsza od twojej, ale być może jest tak, bo ty masz kukurydzę i to żółte tak jakby...
Może to jajko podbija.
Dobra. Tego się spodziewałam, powiem ci. Ona oszukuje cię, że jest smaczniejsza niż jest.
Okej. No.
Bo nie jest zła. Nie jest zła. Ona kojarzy mi się z burgerem z Maka kontra burger taki w prawdziwej burgerowni. Że to niby jest też burger.
Że ma podbite walory smakowe czymś tam sztucznym?
Mhm, tak. Czymś sztucznym, że oszukuje cię.
Okej.
Taka jest bardzo dobrze pomalowana dziewczyna, która <laughs> jak się zmywa, to tak what? Nadal jesteś super, bo jesteś super ważnym człowiekiem. Szanuję cię bardzo. Jak ci smakuje twoja? Znaczy twoja. No. Tak, ona to totalnie cię oszukuje.
Jest taką sałatką, znaczy to jest taka sałatka sklepowa, ona jest zupełnie okej i wydaje mi się, że w ogóle jeżeli coś takiego plus buła jako lunch, uważam za nie najgorsze rozwiązanie, tylko ja zastanawiam się, jaki tu jest odsetek tłuszczów różnych. Tego nie wiem, w sensie takich rzeczy, których ja do końca nie potrafię odczytać z metki. Nie, pod spodem jest skład.
Okej.
I no nie widzę tu żadnych... Ale ja się nie znam też tak super na tych składach.
No to <laughs> potrzebujemy eksperta do programu.
Do podcastu.
Na Patronite, tak.
<laughs> Patronite.
Hej, znasz się na jedzeniu?
O, jest. Mm.
<laughs> Chcesz mówić za nas rzeczy, o których nie mamy pojęcia?
Lubisz jeść?
Lubisz jeść?
Jest tłuszcz w 100 gramach, 20 gramów tłuszczu, w tym kwasu, no, węgle 9,3, cukry 2,8.
Ja powiem ci tak, jakbym miała 23 lata i byłaby gdzieś trzecia rano, w nocy chciałam powiedzieć, i rano, wróciłabym do domu, miałabym to w lodówce i byłabym w jakimś takim stanie, który jest taki szczęśliwszy.
Nie wiem. No. Co ty
Wtedy byłam szczęśliwsza, jakbym wtedy imprezowała na przykład.
po napiciu jadłabyś sałatkę jarzynową?
Totalnie bym to zjadła.
Co ty gadasz?
Tak, totalnie bym to zjadła i jeszcze bloksera jakiś.
Nigdy w życiu bym nie zjadł po napiciu. Obie są mocno doprawione i to sprawia, że lepiej smakują.
To prawda, mają dużo pieprzu i ten taki majonezowy sos jest, kojarzy mi się z jakimiś takimi majonezowymi sosami w kebabach, czy jakiejś tam knyszy, czy gdzieś tam.
Tak, że to nie jest majonez, tylko sos majonezowy.
Tak.
Sos majonezowy, przyprawy. Ale jestem
Dawaj, wiesz co, ja chcę tutaj spróbować bardzo.
Lecimy dalej? Bardzo proszę.
Maga.
O.
Ja się nie p***dolę. Czekaj.
O, jakie tutaj w ogóle...
O, tu jest sama marchewka.
Jak tutaj to w ogóle wygląda. Oderwę to.
Jak?
No jaka jest żywa ta marchewka.
Czyli jednak.
Patrz, jaka ona jest. Żywe ma kolory bardzo.
What?
No.
Poczekaj.
Aha.
Sałatka jarzynowa. Ta nie ma w sobie w ogóle groszku.
Mhm.
Nie ma kukurydzy.
Przeoctowana jest. Dla mnie.
Czy ona ma jakiś seler w proszku?
Seler w proszku.
Cebula 8%, musztarda.
Dla mnie jest za bardzo octowa.
Jest bardzo kwaśna.
No jest taka...
Mhm.
Ej, to jest piąta sałatka, którą jemy.
Mhm.
I tu już nie będzie lepiej. Znaczy, mam obawy.
A nie, wiesz co, Lisner, może być lepiej. To wygląda...
Nie wiem. Źle, więc może być pyszne albo tragiczne.
Nie, dla mnie to jest obietnica lepszej sałatki.
No tak.
Jest taka zbita. A to jest takie spulchnione i mniej treściwe. Bardzo kwaśna.
Tak? Dalej? Dobrze.
I taka uboga. W sumie marchewka z ogórkiem i z ziemniakiem.
Mhm. O, właśnie, to też jest trafne. Nie za wiele się tu dzieje.
Dobrze, tu mamy kolejne siostry.
O, Lisner!
A, totalnie siostry. Woo! Okej. <clears throat> Powagi trochę.
Trochę powagi w tym programie, tak.
Poważnie.
Prawdziwe emocje, oczywiście przypominamy, że nasz program nie powstałby bez udziału niesamowitego i niezawodnego reżysera oraz operatora Łukasza, który jak zawsze coachował nas przed rozpoczęciem nagrania, żeby zawsze były prawdziwe emocje i dużo żarcików.
Powiedział, nie, teraz powiedział, wiem, że sałatka to poważna sprawa, ale kompletnie nie bądźcie teraz poważni. To była instrukcja Łukasza.
Tak.
Tak.
Chciałbym, żebyście wiedzieli, co my tu przeżywamy. Nie wygląda to szałowo. Jest strasznie dużo sosu. Strasznie dużo sosu.
Tak, jest bardzo rzadka.
Jest zalana po prostu jakimś majonezowym czymś.
Bardzo rzadka.
I ja nie mam nic zielonego. Ty masz groszek? Ja nie mam groszku chyba.
Mhm.
Nie, nie mam groszku.
Mhm. Wiesz, co lubię w sałatkach?
No.
Konserwowy ogórek, który dodaje tej takiej chrupkości.
O, widzisz, no.
I tutaj tego nie mam, tej chrupkości. Brakuje mi tego. I też ma ten smak, który oszukuje cię, że jest lepsza niż tak naprawdę jest.
Ja mogę powiedzieć, że ta mi smakuje, dlatego że jest zalana tak bardzo majonezem.
Okej. Rozumiem.
Wiecie, to jest jak posmarowanie kromki 3 razy bardziej masłem.
To też bym zjadła o trzeciej nad ranem.
No nie? W tą bym poleciał. Tak jak na razie, tylko...
<laughs> Jeszcze z frytkami.
Która to jest, który to był Lisner?
Lisner z kukurydzą.
Tak, czyli Lisner, sałatka warzywna.
To jest... O mamo!
O, mamo!
O mamo!
O, mamo. Ojejku, faktycznie to jest taka mellow bardzo.
Taka...
Ziemniaczano, taka meh. Nie, to ta.
Kojarzy mi się, że to jest taka wersja dla dzieci. <laughs> Biedronka trochę lepiej. Uważam.
Niż Lisner?
Tak. Dla mnie. W tej wersji z groszkiem.
No mi...
O to mi chodzi. A
A, no to tak, ale jak na razie faworytem i chyba twoim też, to nie wiem czy twoim, ale to jest git.
to jest git.
Jest dużo sosu, dużo majonezu.
Inaczej.
Jest dobrze, jest dużo. <laughs> Jest dużo i dobrze.
Jak mama chce zrobić dobrą sałatkę, to też daje dużo majonezu i ja to szanuję.
Okej. Albo jak macie za mało sałatki, to możecie to wmieszać i nie mówcie nikomu. Oj, ten zapach jest... Uuu,
Ale we are fancy.
jest też widelczyk.
Lunchik na trawce, na ławeczce?
Jakbyście natychmiast chcieli zjeść sałatkę, oni pomyśleli o tym.
Nie ma problemu. Jeszcze w sklepie, w kolejce. Wygląda źle.
Wygląda źle, tak.
Wygląda bardzo...
Bardzo źle.
Wygląda, jakby wróciła skądś już.
Tak. Moja mama na przykład miała obsesję na punkcie tego, żeby wszystkie warzywa były idealnie pokrojone i miały idealny rozmiar i wszystkie były podobne i jednolite.
O. Dosłodzona jest.
O fuj. O Jezu.
Co tam się stało?
Nie smakuje mi w ogóle. To są prawdziwe emocje.
A, jabłko 10%.
Ale nie. U mnie też w domu się dodaje jabłka na przykład.
Tak?
Takiego zielonego, które nie jest za słodkie.
Okej.
Też dla tej chrupkości. Naprawdę nie czuć go.
No to tu czuć.
Ale ta sałatka w ogóle nie jest smaczna.
Zupełnie to jest jakiś taki autorski projekt.
To jest jak takie ugotowane warzywa po jarzynowej zupie i wyjęte, że cały ten smak już sobie poszedł.
<laughs> A, te ugotowane...
I są takie wodniste i dlatego są tak dosłodzone, żeby to miało jakikolwiek smak i ład. I ten widelec kusi, żeby to kupić. To o to chodzi. Ja wiem, co oni robią.
Możesz zjeść od razu.
To nie jest smaczne. Nie oddycham teraz. <laughs> Wiesz co? Ona też smakuje jakby miała być dodatkiem do ryby jakiejś.
O!
Że tak wymieszać potem z rybą.
Trafne. No.
Ma taki smak.
I selera tu jest 5% też.
I brzydkie są te warzywa.
No.
Weź to. Ja mam pokłady nadziei w tym, tak.
Grande finale. Dobrze. Jak to się nazywa?
Podoba mi się to.
Daga?
Tak, Daga?
Dega. Dega.
Dega.
<laughs>
<laughs> Słynny malarz.
Słynny malarz kochał sałatkę jarzynową.
<laughs> I baletnica. Okej.
Ale bardzo jest, jeszcze na sekundę opakowanie, bardzo myli, bo to ja bym pomyślał, że to jest jakiś, wiesz, groszek albo oliwki?
A, że jest groszek tylko? <laughs> Bo jesteś głupi. Jest sałatka domowa napisane.
No nie, no ale wiesz, nie widząc tego.
<laughs> O, groszek, co ja kupię? O, otwieram. O kurczę, sałatka. O.
Wiesz, ile razy, będąc na zakupach w sklepie, sprawdzałem w Google Images, czym się różni pietruszka od szczypiorku?
Nie. 3. Ale to jest legitne.
Wielokrotnie.
Podoba mi się tutaj już kolorowość. Jest, zobacz, jest tak prawie jak w domu.
Mhm. Wygląda no. Wygląda not bad, jesteś fajna sałatko. Zobaczymy, czy wejdziesz mi gładko. Sałatko, sałatko.
Okej, już wiem. Jest git, ale jest za słodka.
Ej, no dega jest w dobrą stronę. Czuć, że warzywa są okej. Przynajmniej mam takie wrażenie.
Tak, warzywa są w porządku. Okej, dobra, czyli Lisner jest twoim faworytem? Lisner, czy Lisner? Lisner.
Lisner z kukurydzą.
Haha! Z kukurydzą.
Sałatka warzywna z kukurydzą z tych, które kupiliśmy, mi się da najbardziej.
Do tego ma napis na etykiecie, że nie zawiera substancji słodzących i zagęszczających.
A, tak. A, to jest poważny temat. Sałatka jarzynowa. I nie ma zastępstwa za domową.
Chyba nie.
Chyba nie ma na półkach sklepowych czegoś, co zastąpi wam dom, kochani.
No i
Doceniajcie go, póki go macie.
totalnie.
Bo potem musicie go zrobić sami. To też jest spoko.
Jest też coś takiego w sałatkach jarzynowych, moim zdaniem, że one, ponieważ są robione... Wiesz, to nie jest potrawa, która ma super ścisłą recepturę. To jest milion wariacji na temat i każda pani domu ma ten swój smak, który dodaje, bo jej gdzieś tam siadło.
Jak pierogi. Pokaż mi swoją sałatkę jarzynową i wiem, gdzie dorastałeś, tak?
Totalnie. Totalnie.
<laughs>
I ja, na przykład mi smakuje bardzo sałatka jarzynowa, która jest u mnie w domu rodzinnym, no bo wiadomo, smak z dzieciństwa, ale też na przykład bardzo smakuje mi sałatka u rodziców Karoliny i wiem, że to są...
Wiadomo. Chociaż jest inna.
I jest zupełnie inna.
Tak.
Ma ten swój charakter, który jest nadany przez osobę, która ją robi. Jak bardziej to czuć niż w przypadku wielu innych potraw. I moim zdaniem to jest bardzo fajne.
Takie piękne i filozoficzne.
Piękne, filozoficzne doznania.
I filozoficzne. To jest podcast nasz numer 2. Piękne i filozoficzne. Rozmawiamy o obrazach jedzenia.
Pejzaże malowane majonezem.
Słuchajcie, to był świąteczny podcast Sałatka jarzynowa.
Świąteczny podcast!
Piękno i co to było? Nie pamiętam. Filozofia i piękno. Coś tam.
No.
Tak, więc wesołych świąt, kochani. Pamiętajcie, żeby trawić mądrze.
Mhm.
Trawcie bezpiecznie.
I tak sobie jeszcze myślę, że przedświątecznie były majonezy, teraz były sałatki jarzynowe. W zeszłym roku nie przy okazji świąt, ale robiliśmy odcinek związany z jajkami.
Tak. Tak.
Kupujcie dobre jajka.
Co za rok?
Nie no, cały czas kupujcie dobre jajka. Niezależnie od...
Ale co za rok będziemy jeść?
A, to za rok będziemy jeść. Króliczka.
Czekoladowe króliki.
<gasps> Mazurek?
O, ciasta! Znaczy ciasta na świąteczne.
O Jezu, ciasta? O Boże, to będzie ciężkie.
<laughs> Cięższe niż 7, 8, 9 sałatek?
O.
A to po widelcu. No dobra, tutaj jest Instagram Karola, a tutaj jest mój Instagram
Mhm. A ja jeszcze pokażę szybko Instagram Łukasza, on jest tutaj.
na sałatce. Pamiętajcie, nie wiem, co chcecie sobie pamiętać. Wspomnienia z dzieciństwa, które są dla was istotne i ważne, które was kształtują jako człowieka, ale nie przywiązujcie się za bardzo, bo to nadal jest tylko w waszych głowach, więc... Pa, pa!
I napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba taka forma prowadzenia przez nas audycji radiowo-wizualnej. Nienasyceni. The Podcast.
Love you, bye! Mogę tak cały dzień. Weź, daj jeszcze z 50 produktów i <laughs> lecimy.
Lecimy.